Siemaneczko ludziska, jestem Marcinxboss i witam was w kolejnym odcinku po długiej przerwie Stonehearth. Tak więc zaczynamy, wyszło kilka nowych update'ów. Jeden z nich na przykład to jest, że możecie wybrać sobie ludzi wioskowych takich. I tu macie na przykład, i oczywiście też są, można wybrać między pustynnym obszarem swojej gry albo między takim, jak był wcześniej. Ja sobie wybieram taki, jak był wcześniej. A na razie weźmiemy sobie tych. To właśnie historia na naszej wioski, tak. Możecie sobie poczytać, zastopować. Właśnie tutaj wybieracie sobie biom, na którym chcielibyście mieszkać. Tu macie taki pustynny, na którym właśnie tam ci mieszkańcy są lepsi, a my wybieramy zwykły, tak. No i teraz wybieramy poziom, ja biorę normalny, no i gramy. Tu mamy ludzi. Tu możemy sobie kupić jakąś broń, znaczy rzecz jakąś na początku gry. Wy tutaj macie ludzi. Po rusku chyba mają imiona, nie wiem czemu, ale mniejsza o to. Ważne, żeby grać, a nie. Dobra. Tu możemy sobie wybrać jakąś rzecz. Początku ja sobie wezmę nóż tego, bo to może dopiero zrobić kowal, a kowal trochę do niego nam będzie brakować, tak? Dobra, zaczynajmy. Jeszcze trzeba wybrać mapę oczywiście, ja bym zapomniał. No i tu sobie możecie wybrać lokację. Ja sobie biorę lokację taką dość... Nie, chcę zwierząt oczywiście. Takie coś, o. Ja no trochę niżej. Musi być... Kurde. Dobra, surowce muszą być przynajmniej dwa. I zwierzęta też dwa. O, idealna miejscówka. Dobra, tutaj chcę zamieszkać. Okej, mamy to. No, dobra. Teraz sobie wybierzemy lokację, na której chcemy budować nasze wszystkie rzeczy. Dobra, tutaj nie za bardzo. Tutaj, kurde no. Nie widzę aż takiego. A tutaj może się, albo nie. To byłoby fajne, ale dużo wody jest. To zbudujemy się tutaj.
Tutaj będziemy mieszkać. Spoko jest, równo jest. Góry nam do szczęścia na razie nie są potrzebne. Dobra. Cyk. No i damy sobie wioska Xbossa, tak było wcześniej. Jest gicie. Dobra. Pierwszą czynnością niech sobie zbieram. O, to. Kamyczki też. Drzewa potną tutaj. No i trzeba zrobić im miejsce, żeby znosili. No to tutaj sobie możecie znosić. Co? Kamień, drewno, takie tuperelle. Tutaj znoście jedzenie. A tutaj wszystko oprócz tych właśnie rzeczy. No i na razie jest gicior, to nie. Ha, i nowy dodali glinę. Glina? Chyba tak to się nazywa. Oraz <clears throat> no przedmioty takie ulepszacze. Takie na przykład, że leczy nas, albo mamy więcej siły, znaczy oni mają. No. Dobra, jeden niech już chodzić sobie. Cykniemy go, okej. No, weź tą robotkę, ty sobie weźmiesz. To. No i to już zacznij jakieś polować, co nie? To tutaj. Albo tu. Też robię kilka miejsc, bo wtedy więcej pułapek zakłada i będzie więcej żarcia. Dobra, to jest small boulder. Możesz wziąć. Też, też, też. Zresztą wszystko, albo dobra, nie, bo będą chodzić zaś. Dobra, drewna mamy wiele. I teraz mój robotnik. Workshop. No to ty sobie stwórz to. Możesz zacząć trzeba gdzieś skrzynki robić, ale no, nie na razie nie. Domek zrobimy, taki magazyn można powiedzieć. Znaczy, znoście. Wzięliście, wzięliście. Dobra, jeszcze potnijcie drzewa. Bo wam się nudziło. Dobra, ty to możesz postawić sobie tutaj. Znosicie, dobrze, dobrze. Jak głupie miejsce to mi się wybrało. Znaczy, wspomniło, że mało miejsca. Chciała się na bliżej gór, żeby w górach mieć zamek, czy coś takiego. Ale niestety, coś, nie wiem.
Może być glina właśnie. Glina to może być. Dobra, zbudowaj sobie to tu, dobra. Trzeba zrobić farmery. Dwa takie. Wojownika musi być jeden, bo jak nas zaatakuje coś, to trzeba się bronić. Już sobie rób tutaj 12 łóżek. 12 łóżek. Stoliki na razie nie ma do jedzenia, ale już może być co jest? Cyk. Dobra. Cyk. Tarczę potem będziemy robić, żeby zarobić hajs. I co tu jeszcze da? To na razie wszystko jak na niego. Ja tu już zacznę budować jakąś konstrukcję domku. Powinien mieć kilka, o jest. Jest kilka tych. To jest taki domek. Kilka domek taki też nie ma dużej różnicy. Jakiś magazyn by się przydał. Wielki dom. No to nie wiem czemu, ale nie działa, nie chcą go budować w ogóle. Co tu się stanęło? Dobra. Już ma drugi poziom chłopak. Dobra, to jesteś laska, to możesz sobie wziąć farmera. Jakiegoś dobrego gościa, który będzie fajtował. Tego. A, nawet babka jest lepsza, dobra. Masz tę robotę. A ty sobie weźmiesz drugiego farmera weźmiemy. Dobra, teraz trzeba mieć farmę. Dobra. Zawsze farmę mam z tej strony. To sobie rób takie coś. Tu sobie rób marchewki. Tu sobie rób marchewki też. Tu sobie róbcie kukurydzę. Tu róbcie pszenicę. I tutaj to dobra, na razie spoczko. Aha, jeszcze jedno robię. Tyk. Sadzonki drzew muszą być. O, widzę, że tu mało drzew jest. I tu zróbcie sobie jeszcze jedną kukurydzę. A tutaj. Dobra, na razie takie rzeczy będą robić. Rzeczy drzew mamy. Tu też jest. Oni to znoszą. Dobra. Zobaczmy, co to jest. O, dzięki, dzięki. Dobra. Jakieś drzewka. Małe. Wiecie, dobra, ja miałem zrobić magazyn mały. Czy w nim będzie tak fajnie się układało? Ja no magazyn zrobiłem większy.
Taki będzie. No to będzie magazyn. Też ma drugi poziom, spoczko. Tutaj niech się buduje. Co, nic nie masz do roboty? Jakie rzeczy do tego trzeba było? Wooden, double door i okno zwykłe. To i ile okien? 6. Jest spoczko. Zrób. Pyk, jest ok. Jak im idzie? No nawet spoko. Dobra, spoczko. Jestem z powrotem i jak widzicie, a i tu zaczęli budować, tu rozpala się ognisko. Farma też się robi. No i widzimy się, jak będzie już więcej zrobione. Okej, wracam po przerwie. No i zaatakowały nas takie kamienne stworki. Nowość. Tutaj widzicie, farmerzy nic z tego nie robią, że ale dziewczyna daje sobie radę póki co. Widzicie, jak kliknę tego żołnierza na nią, no to widzicie, tu ma takie trzy opcje. Broń tej lokacji, czyli tutaj jest tak, jak ktoś podejdzie bliżej, no to będzie go lała. Atak target. Że mogę atakować, nie? Pyk. A to masz, że możesz się nim przesuwać, gdzie nim chcesz, na przykład. Czekajcie, tu rozwali tego potworka i wam pokażę na przykład. Widzicie, tutaj ma iść. No i tam pójdzie. Takie flagi tu macie. No i tu macie takie, no jakby to powiedzieć, no takie grupy. Możecie dać sobie tutaj wszystkich żołnierzy i zrobić armię i oni mają wszyscy iść, zaatakować kogoś, bronić tej wszyscy lokacji, mają iść w to miejsce prosto, co nie? I tutaj widzicie, już kończą budować mój magazyn. Tutaj przybyło i nowy członek osady przyszedł. Ja tutaj muszę teraz pobudować jeszcze krzesła, żeby mogli gdzieś siadnąć. Co może nie chcę mieć. Widzicie tutaj kamper, ten rzemieślnik zrobił nam ładnie krzesła. Dobra. Widzicie, że chcą wziąć. To przeszkadza. Dobra. <clears throat> Tutaj sobie obróćmy. Cyk, cyk.
Ech, ustawiamy krzesełka. Kurde źle. A ktoś atakuje. O, wilczek. No to pozbierajcie żarcie trochę. No dobra, przestawcie to, widzę, chyba zbugowane jest. Farma się rozrasta. No i te drzewka tutaj, co nie? To nie będą rosnąć drzewa, tylko to są sadzonki drzewek, albo ktoś nie wiedział. Tu macie nawet czwarty ten. Czwartą prędkość macie. Zwykły, przyspieszone dwa razy i przyspieszone trzy razy, nowość też. Trzeba w ustawieniach odznaczyć, że chcecie mieć taką opcję oczywiście. Chcielibyście to, czy nie chcecie tego mieć? O co chodzi? No i ładnie, dobra. Teraz to musicie sobie wziąć. Muszę to postawić krzesło. No i to przestawcie. I tutaj wrzućcie nowe krzesełko. Dobra, wzięli tu krzesło. No chyba już go nie wezmę. No dobra. Co tu mieliśmy? Aha. Farmer ma trzeci poziom. Ten ma drugi. Jak będzie ktoś nowy, to go zwal. O kurde, ile on tu ma skór. Żem przesadził. No i drugi farmer też masz wysoki poziom. Bo miejsc nie ma, dobra. To ty, my friend, już zacznij robić skrzyneczki. Specjalnie kupiłem skórę, był ten u mnie. To musicie ściąć trochę. Dobra, to skończymy. Dobra, łóżka trzeba rozstawić. No póki co na polu będą spać. Nie mają wyboru. Nie wiem, czy będą mogli przechodzić, czy nie. Ja ustawię tak. Wszyscy mogli sobie pospać. Dobra, na razie tyle wystarczy. Ja, on mi już skrzynki zrobi kilka. Co to w ogóle jest? Jeszcze to stąd.
I skrzyneczki powkładamy sobie. Tu jedną, tu drugą. Daily update. No i <laughs> to idealnie się zmieściliśmy, jak widzicie. Zero. I mamy kolejnego człowieka. Mamy 4 robotników. Od dzisiaj. A, jeszcze trzeba zrobić tego. Pasterze. Tyk. A i Mason jeszcze. No to na razie robimy pierwsze Masony. Tylko gdzie on ma? Mamy w ogóle go? A, bo sprzedałem jego, dobra. Mieć hajsy. Cyk. Dobra, dwie skrzynki mamy. No i tutaj będzie wkładane te materiały, tutaj też. Jak na razie miejsce dobre jest. To wszystko oprócz tego. Tu będzie szarełko. No jest git. Skoro już zbudowali magazyn, trzeba zbudować jakąś sypialnię czy coś takiego. Ja pomysłów na budowanie nie mam, nie jestem zbyt kreatywny, jeśli chodzi o budowanie. Ja buduję normalne takie coś. Jeszcze muszę domek zobaczyć, czy się zmieszczą podwóreczka. Bo ja wiem, że jeden z budynków był taki przeznaczony. No może być. Masz ten też chyba. Teraz budujemy taki sam. Co? Pokażcie mi to. No i ach, co z tym dachem? O. Nie, nie, nie. O. No i już się zajmij robieniem drzwi i okien, my friend. Skrzyneczki trzy nowe doszły. Dobra. Dobra.
W tej skrzynce będą na razie takie rzeczy. No wszystko oprócz tych, o. I to samo. Wszystko oprócz tych. A tu to. Okej. Trzeba być głodni, widzę. A to sobie zjedzcie coś co nieco. Widzę, że budujesz. No dobra, no. Myślę, że już czas się z wami pożegnać, my friend. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej odcinków Stonehearth, musicie zostawić łapki w górę. Komentować mi tam, co i jak mam robić. Muszę to powoli nas. No, tak więc do zobaczenia i cześć.